Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się importem do aplikacji Procreate plików PDF, aby móc na nich pracować, żeby na przykład sobie poćwiczyć pismo, jakiś rysunek może odrysować. Czasami podrzucane są jakieś szablony w plikach PDF i można na nich bardzo fajnie sobie poćwiczyć właśnie albo ilustrację, albo pismo. Tutaj do tego projektu załączyłam na YouTube plik PDF i pokażę Ci, jak można go zaimportować do Procreate i pracować w tym pliku PDF i go nie popsuć. Zaczynamy. Na moim kanale, jeżeli cofniesz się na ostatnie vlogmasy, Vlogmas 5 i Vlogmas 6, w opisie do filmu znajdziesz plik Procreate. Możesz go pobrać i od razu otworzyć w Procreate i będziesz miał gotowy projekt, ale tutaj chcemy się nauczyć, dlatego tworzymy te projekty. Pobierz sobie plik PDF projektu, on jest na Drive'ie umieszczony. Tutaj to chwileczkę trwa, aż mi się otworzy. Poczekamy chwilkę. To jest grafika PDF i zaraz ją ściągniemy tutaj na tablet, a później otworzymy bezpośrednio w Procreate. To trwa troszeczkę. Nie wiem, ten plik jest taki duży. Dobrze, i tutaj jest funkcja pobierania. Tutaj ta strzałeczka, pobieramy. Tu tam się pobrało. I tutaj mamy od razu możliwość otwarcia w danym programie. Otwórz w. I tutaj nas pyta, w jakim programie chcemy otworzyć. Tutaj już mi się Procreate automatycznie wyświetla, ale możesz przesunąć dalej więcej. Jeżeli Ci się tutaj Procreate by nie wyświetliło, to tutaj możesz wejść w więcej i Ci pokażę więcej aplikacji. I tutaj klikam Procreate i automatycznie mi się tutaj załadowało. Akurat miałam ten projekt otwarty, więc to jest tutaj. O, to mi się załadowało automatycznie. Dobrze, teraz otwieramy naszą grafikę PDF, tak? To może być cokolwiek. W tym wypadku ten ostatni napis. I teraz gdybym wybrała jakiś pędzel i zaczęła bezpośrednio pisać po tym, oj, to jest jakiś inny? Aha, gwiazdka. Szybciutko wybierzemy ostatnie, to był farba Gesińskiego. I gdybym zaczęła tutaj ćwiczyć po tym, tak, tutaj mogę sobie powiększyć, to ja zarysowuję to, co jest pod spodem, tak, bo wszystko jest na jednej warstwie. Dlatego tutaj dodajemy sobie plusikiem kolejną warstwę. Tą, która leży pod spodem, zmniejszamy transparentność, na przykład na 20, tak, żeby jeszcze to było widoczne. I teraz możemy sobie spokojnie spróbować odrysować. O, Zmieniam warstwę. Spróbować sobie odrysować jakieś pismo, tak, potrenować, jak to działa. Czyli tak możemy się uczyć na przykład brush letteringu, bądź też ilustracji. Czyli wrzucamy sobie plik PDF i tutaj pracujemy bezpośrednio na tym pliku PDF. I tak jak mówiłam, tutaj koniecznie dodajemy sobie kolejną warstwę, aby tego pliku oryginalnego nie uszkodzić. I tutaj najlepiej go na samym dole mieć i tutaj sobie zmienić transparentność. Przed chwilą pokazałam, że pracując na jakimś wzorze, na jakiejś grafice, przenosimy ją na sam dół, rozjaśniamy i nanosimy kolejną warstwę i pracujemy na tej warstwie, tak jak to przed chwilką było. Ale czasami jest tak, że rysunek, na którym pracujemy, bądź też praca, która powstaje, ma jakieś tło. Tak? Tutaj sobie teraz dodałam kolejną warstwę i dorzucę czerwone tło. Oczywiście wszystko jest pokryte i nic nie widać i tutaj jest, mimo że jest krycie 100%, 100% maksymalne, nic nie widać, tak? Więc tutaj w tym przypadku musimy sobie zmienić naszą kolejność warstw do góry, ale przez to, że tutaj w tej pierwszej warstwie jest biały kolor, to on znowu nam pokrywa ten czerwony. Tak, tutaj jest taki prosty przykład, bo tutaj naprawdę można to szybko bardzo rozwiązać, ale pokażę Ci taką bardzo fajną funkcję. Wchodzimy teraz w tą warstwę i tutaj mamy tryb normalny. I zobacz, co się stanie, gdy zmienimy tutaj na pomnóż, ciemniej. Nagle to nie kryje na 100%, tylko one się zlewają ze sobą. I to jest bardzo, bardzo fajne, bo wtedy ta warstwa, z której się wzorujemy, którą chcemy odrysować, nie przeszkadza nam, jaki tam jest kolor, czy pod spodem jaki jest kolor, nie ma te kolory, tutaj się nic nie dzieje, tylko możemy jakby równocześnie pracować na tej wersji, na tej warstwie, na której chcemy i te kolory nam nie przeszkadzają. Czyli tutaj pomnóż, ja korzystam z pomnóż i tutaj jeszcze możemy sobie to rozjaśnić. Tak, czyli zobacz, tak to wygląda. I teraz na przykład na tej warstwie chciałabym pracować, nie wiem, granatowym. I tutaj mogę sobie na spokojnie odrysować. Tak, czyli możemy mieć naszą warstwę na samej górze i włączamy tryb pomnóż i możemy spokojnie pracować. To jeszcze wykorzystamy w jakimś innym projekcie, kiedy będzie ilustracja, może, bo wtedy to może łatwiej, jeszcze łatwiej zrozumieć, bo to jest taki prosty przykład, że tutaj no, nie trzeba aż z tej funkcji korzystać, ale ona jest przydatna w bardziej złożonych projektach, kiedy rzeczywiście tych warstw jest więcej, mamy różne kolory i tą naszą pracę wzorcową dajemy po prostu na górę i zmieniamy tryb kolorystyczny. Dobrze, to dzisiaj była taka krótka wskazówka, jako uzupełnienie może do ostatniego projektu, jak pracować na pliku PDF Procreate i tutaj poza odrysowaniem tej grafiki możesz po prostu ćwiczyć cały alfabet bądź też jakieś ilustracje.